Cześć, wybraliście ćwiczenia z piłkami gimnastycznymi. Zapraszam na ćwiczenia. I zaczynamy od marszu. Plecy proste, łopatki ściągnięte, brzuch napięty, wdech nosem, wydech ustami. Piłka lekko od brzucha. Super. Trzymamy piłkę i step out, a palce akcentujemy. Ramiona na boki. Bok, bok. Plecy proste, brzuch napięty, wdech nosem, wydech ustami. Super! O to chodzi. Zmieniamy ramiona, teraz bok. Prawa, lewa strona. Dobrze. Prostujemy ramiona. Brzuch napięty. Super! Właśnie tak. 4, 3, 2, nogi bliżej siebie, marsz. Cały czas piłka od siebie lekko. Odsunięta, dobrze. 4, 3, 2, kolano w górę. Hop. I piłka na bok. Dobrze. Piłka z jednej strony na drugą, kolano w górę. Wydech. 4, 3, 2, super. Szerzej i przysiad. Hop, góra. Dół i ramiona w górę. Wszystko z piłką. Bardzo dobrze. Jak ciężko jest w górę, możemy piłkę przed sobą. Super. Bioderka w tył. Tak jest. 4, 3, 2. Piłka przed sobą i kręcimy ósemkę.
Super. Brzuch napięty. Wdech nosem, wydech ustami. Piękną ósemkę kreślimy. Dużą, możemy też małą. I teraz mała. Staramy się troszkę szybciej. W lekkim przysiadzie. Tak jest. Plecy proste. Dobrze. 4, 3, 2, piłka bok. Hop, do siebie. Bok, przed sobą. Bok, przed sobą. Bok, przed sobą. Hop. Wydech. Wydech. Super. W lekkim przysiadzie bardzo dobrze. 4, 3, 2 i pajacyk. Hop. Piłka przed sobą. Pamiętajcie, piłka nie dotyka brzucha. Super. 4, 3, 2. Przed sobą i teraz odbijamy piłkę razem z przysiadem. Hop, hop, hop. Dobrze. Wypuszczamy piłkę i łapiemy. Super. Wydech. Łapiemy. Raz. Świetnie. Podwójne. Hop, hop, góra. Hop, hop, góra. Góra. Góra, super. Góra. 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 Dobrze. Piłkę kładziemy. I siadamy. I lekkie podskoki. Wdech nosem, wydech ustami. Pamiętamy, plecy proste. Nogi przed sobą. Nie siadamy tak, a plecy proste, łopatki ściągnięte. I lekko Góra, dół, podskakujemy. Dobrze, stop. I teraz bioderka przód i bok. Przód i bok. I do tyłu. Do siebie i do tyłu. Plecy cały czas proste. Tylko bioderkami ruszamy. Super, o to chodzi, bardzo dobrze. Dobrze, świetnie. Teraz możemy mieć ścianę gdzieś bliżej siebie, żeby móc się czegoś przytrzymać. Kolano do góry. Góra i dół. Góra, dół. Hop i dół. Wydech i dół. Świetnie. Bardzo dobrze. Pamiętajcie o wydechu. 4, 3, 2 i teraz będzie noga prosta. Hop. I druga. Palce do góry. Tak jest. Pamiętamy, plecy proste. Wydech. Robimy dokładnie. Świetnie. Super. Wracamy do naszych kolan w górę, ale teraz będzie z ramieniem na przemian stronę, czyli hop. Świetnie. Pamiętajcie, możecie zawsze mieć coś przy sobie, żeby się <laughs> złapać. Super. Już wcześniej to pokazałam, teraz ta sama noga, ta sama ręka. Raz.
Brzuch napięty. Utrzymujemy równowagę. Super. Wyciągamy ramię do góry. Noga góra. Tak jest. Świetnie. Hop. I podskakujemy. Góra, dół. Wdech i wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Dobrze, do przodu ramiona. Świetnie. Ramiona na bioderkach i teraz w bok noga. Hop i hop. Dobrze. Świetnie. 4, 3, 2 i krążenie. Krążenia bioderkami. Tak jest, na piłce. Same bioderka nam tutaj pracują. Wdech nosem, wydech ustami. Świetnie. Piłka teraz nam wydaje dziwne dźwięki, więc możemy ją położyć na macie. I odkręcamy. Druga strona. Świetnie. Bioderka pracują. Tak jest. Jeśli się przesuwamy z piłki, możemy jak najbardziej przesunąć się jeszcze raz i jeszcze raz zacząć. O to chodzi. Wdech nosem, wydech ustami. Tak jest. Dobrze. Siadamy, lekko cofamy się do tyłu, ramiona za głową i brzuszek. Raz.
Super. Wracamy. Odwracamy się. Łokcie na piłce. Staramy się utrzymać równowagę i kolana do piłki. Pamiętamy o oddechu. Super, tu dobrze nam brzuch pracuje. 3, 2 i dość. Jesteśmy już po ćwiczeniach. Po mojej prawej stronie znajdziecie odnośniki do naszych wcześniejszych ćwiczeń. Mam nadzieję, że widzimy się niebawem. Cześć!